Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Aktualnie nagrywam omówienie kombajnu Anna, którym kopaliśmy kozłek w tym roku. Kombajn nie jest nasz. Pożyczyliśmy go, żeby po prostu zobaczyć, jak u nas się będzie sprawdzał. I tutaj za dużo z oryginalnej Anny to nie zostało. Jedynie co to jest chyba ten kosz do wysypywania i ta taśma tutaj. Chociaż ona też jest krótsza niż w oryginalnej Annie, ponieważ wymienialiśmy sami tą taśmę i musieliśmy ją skracać, a kupiliśmy oryginalną do Anny. A więc tak, dodana została ta obcinarka. My z niej nie korzystaliśmy, ponieważ korzystaliśmy ze swojej dwurzędowej. Jest tu dodane to pomieszczenie do przebierania kamieni i ewentualnie jeszcze jakichś odpadów. Chociaż to też jest na pewno zmienione, bo w wannie jest łańcuch, a tutaj jest taśma zrobiona do przebierania. Tutaj mamy w sumie dobrze jest z kratki, bo tak to jak się wejdzie z błotem, to to spada. No i tu jest do wrzucania kamieni i ewentualnie jakichś odpadów. Jest założone jakieś oświetlenie. No chociaż najważniejsze, o co chodzi w tym kombajnie, no to jest ten bęben, tak? Do oczyszczania kozłka z ziemi. I te rolki, co tu są. Tu jedna i tam druga. I dwa paski gumowe to należy wymienić co 15 hektarów przekopanych. Tego dowiedzieliśmy się od tej firmy, co produkują te kombajny, znaczy przerabiają je, żeby kopać bez żadnych przestojów i żeby nic się nie zacinało. Chociaż ja osobiście uważam, że ten bęben jest chyba trochę za ciężki. No jest naprawdę masywny. I te łopaty nie wiem, czy trochę mniejsze by nie mogły być do przerzucania. I też to koło podające. Nie wiem, czy jest chyba powiększone, tak mi się wydaje. Bo w oryginalnej Annie jest trochę mniejsze. No my jesteśmy zadowoleni z tego kombajnu. Akurat tak u nas się kopało. I z tego co wiem, to jest parę usprawnień dodanych. Już teraz inaczej trochę wygląda ten kombajn. No tylko nie mieli na placu i by trzeba było jechać do rolników, którzy zakupili ten kombajn. Jednak my też nie mieliśmy teraz czasu, bo dopiero skończyliśmy kopać i aktualnie już suszymy kozłek. No nie mieliśmy czasu nawet pojechać, zobaczyć jak to wygląda. Jednak no cena jest dość spora, jeżeli chodzi o ten kombajn. Bo jest to chyba tam 50 tysięcy, o ile się nie mylę. No, także takie szybkie omówienie kombajnu. Wydaje mi się, że te najważniejsze zmiany powiedziałem, jakie są zastosowane. Także trzymajcie się i do następnego. Cześć!